Dzień dobry, witam się z wami, wysłannik Melitele. Dzisiaj jest ze mną jak zwykle nasz...
Melitele? To będziesz kapekami grał? Dzień dobry wszystkim, dzień dobry.
Aha, ależ skąd? Nasz arcymistrz, nie no, jestem wysłannikiem...
To dzisiaj ty zapraszaj pierwszy.
No, jestem wysłannikiem...
Wysłannik piekieł. Z łysą pałą na czele.
Nie, jestem...
Znowu wampiry czy coś innego?
Nie, właśnie dzisiaj jestem wysłannikiem Idarana, że tak powiem.
I da rana.
To już...
O, to się zapowiada źle.
<laughs> Stworzyłem jedną fajną kartę, widzowie. Tyle wam powiem.
To się zaczyna źle. A ja powiem ci, zagram dzisiaj ogrami zmienionymi.
Mhm.
Także będzie można sobie zobaczyć nowe ogry. Ale i tak jednej karty mi brakuje.
O! Dziękuję. Ale wiesz, jak dobrałem...
No ja wiem, no to kurde, no to czemu nie mówiłeś, że akurat to jest kontra na ogry? No to nie mam szans żadnych.
Właściwie ogry są boostem moich, ale jakiś tym.
No to świetnie, nie? No to już pozamiatane.
Widzowie, to jest stare...
Dobra, to już żegnamy się, na razie.
Nie. To jest stare, dobre pokrzepienie, tylko ja z pokrzepieniem ja od nikogo nie biorę pomysłu, jak to zrobić.
<laughs>
Ja cały czas eksperymentuję.
No to bardzo dobrze, nie?
Dlatego dzisiaj zrobiłem jedną kartę i dorzuciłem kolejną kartę, która jest tak durna i tu nie pasuje, że hit.
Tak mówisz.
Karta, która pochodzi z deku ukryty error, tyle ci powiem.
Kurde, wymieniłem kartę i dostałem z powrotem tą kartę. No nie wierzę, no.
No, bo to jest logika gwinta.
Co za głupota, ty.
Ja nie wiem, co grać tu, to jest najgorsze.
No zobaczymy.
No dobra. Dobra, dobra.
No zaczynasz, zaczynasz.
Najwyżej przegram, trudno.
Panie Dziejku, zaczynasz.
Zobaczymy, jak to będzie. Mnie to bardzo ciekawi, wiesz?
No,
To jest tak deck bez ładu i składu, że to się w pale nie mieści.
no nie przesadzaj.
Zobaczysz, co będę robił w tym deku, zrozumiem. O, ty masz całe... Ty nie masz żadnych tych, ty masz wszystkie ogry.
No, znaczy nie wszystkie, no to mam dużo ogrów w deku, a nie wszystkie. Kurde, zaczyna się. Piu, piu, piu. Nie wiem, czy ja to chcę w ogóle grać.
Masz ogry na ręce, a nie w deku, nie kłam. Przecież on działa na rękę.
Czy ja to chcę w ogóle grać? Zagram, dobra.
Nekę?
No, ogroid to jest. To jest taki zabidzony ogroid, dlatego ma jeden.
No w sumie.
<laughs> Głodny jest chłop. O, zaczyna się zabawa.
To jest ładna premka, ja sobie skrafciłem. To jest w ogóle epic czy gold? Nawet nie wiem. Epic to. Idr to jest epic tylko?
Chyba tak. Będzie ciężko. Myślę, że mogę nie ugrać. No jak zwykle, nie?
Możesz, wiesz.
Zresztą.
Możliwe.
Zawsze, kurde, na buraczy, na buraczy i nie tam. O, oszust to jest, oszukuje mnie ciągle.
Możliwe, że nie ugrasz. <laughs>
Kurde, balans. No patrzcie, co to robi, nie?
Nie, najlepsze jest to, że ten deck...
To jest pytanie, czy ja się chcę tego pozbywać.
Nie pozbędziesz się tego pozbyć.
Zagram tak.
Okej. Dziękuję.
A co to mnie bije w ogóle?
Idr.
A, ten łobuz mnie bije.
Żebyś tak łatwo go nie zabił, to on ma pokrzepienie? Nie. To ja może tak zrobię. I jeszcze, żeby nie było tak wesoło, zrobię tak. Ja.
Koniec, mówisz?
Nie, tyle nie powiedziałem.
Jaki jesteś dziadem? To ja zagram tak.
No wątpię, żebyś to... Hugo łapać, co to robi? Nawet nie wiem.
Nic takiego.
Faktycznie nic takiego strasznego.
Pom, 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 pom.
Powodzenia.
Dziękuję.
Kurde. Mogę grać.
Mogłeś grać.
Dobra, ale...
Jedziemy z tym koksem!
To jest deck do eksperymentów, więc zagram... Widzowie.
Kurde, tu trzeba grać na 2-0, nie ma opcji, no będziemy...
Old Spice, proszę mnie nie skatuj w komentarzach.
Tak, Old Spice nie, bądź litościwy.
No. 2-0 lecisz? Dobra.
Kurde, muszę, nie?
No niekoniecznie, ale okej.
Muszę, nie ma to tamto. Dobra, wymieniamy tego George'a. O, Giovanni Giorgio, to jest dobre.
Jest problem.
Kurde, to nie jest tak nie skumane.
Weź spasuj.
Nie, tam pasy.
A ja nie mam kart.
Gdzieś mam to twoje pasowanie. Panie, ja cię cisnę, kurna, po gaciach.
Dobrze.
To wyrzucę, zaryzykuję. Ach, cholera. Dobra, trudno.
Goliat.
Kurde, druga tura, 31 punktów. I to się chwali.
Dobra, no to się... Patrz co rzucam. Cisnę cię, nie?
Ciśnij, ciśnij. No, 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 dawaj, dawaj.
<laughs> Bardzo ci cisnę. Ty się już dziwisz, co ja zrobię zaraz, spokojnie.
Dobra, dobra, spokojnie. To był błąd, wiem, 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 w komentarzach to był błąd.
Okej.
Ja już to znam to, wiem, ale ja wiem, co robię.
Ja wiem, co robię. To był błąd.
To jest taki mój chytry plan.
Tak?
Tak.
Współczuję ci.
Dobra, dobra, wiem, to zaraz tego kuteła durnego wyciągniesz.
Jakiego koteła, ależ tatusiu, jakżebym śmiał. Jakżebym śmiał rzucać koteła? Skądże? Ja i koteł? Nie.
Kurde, zaraz będzie tu punkty trzepał takie, że aż się pokicham po gaciach, nie?
No ależ skąd? Jakie punkty, co ty mówisz?
Właśnie, trochę mi to psuje szyk, ale to nic.
O kurde, ten deck nie jest przemyślany tak jak myślałem. Ten deck jest nie do końca przemyślany.
Dobra. Na razie tak. Poczekam jeszcze, poczekam, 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 poczekam.
Dum, dum, dum.
Idziemy z koksem.
Jedź, jedź z koksem, jedź. Dobra, teraz zagramy tak. Tak.
O nie!
No, nie.
<laughs> Tatusiu, tatusiu, co ty myślisz?
Nic nie myślę.
<laughs> Co ty robisz ze swoim życiem? <laughs> To jest tak durny deck. Nie pytaj, co to za deck, bo ja nie wiem.
Dobra.
Dziękuję. Patrz, obserwuj, obserwuj.
No dobra, już mnie nie strasz. No, zaczyna się, no.
To jest karta, którą stworzyłem.
No dobra, już. Kurde, spadła z tym badziewiem, no. No zawsze takie kurde memy gra jakieś durne. Chore, kurde.
Ej, ale nie rzucaj, spasuj, daj mi no.
Pasuje, no pasuje, no chłopie.
Zobacz, co się dzieje w trzeciej turze.
No dobra, no.
Obserwuj.
No zobaczymy, czy się nie wypstrykałeś, cwaniaku, no.
Proszę cię. Dobra.
No zaczyna się, czyhająca kikimora, kurde. Super fajnie, nie?
Nie przemyślałem tego. Bardzo tego nie przemyślałem.
No właśnie, coś chyba nie pykło ci. <laughs> Czyżby 2-0?
Nie.
No może jednak?
Nie.
2-0, 2-0, 2-0.
Nie! Odwrotnie! Kurde. Nie, nie 2-0. Bo wiesz co, bo ja rzucę tak.
Ostatnia karta ci została, no.
Tak.
No ale ty już silników nie będziesz miał później. Jak, wstrzeszarkę masz jakąś? Czy sabat? Kurde, ledwo mnie przebił.
Zobaczysz, co przygotowałem.
Skubaniec wyciągnął, no ale ja nie miałem co. Chociaż kurde bym to ugrał, nie? Mogłem grać. No dobra, trudno, najwyżej przegram.
Nie, ale pokażesz widzom, co stworzyłem.
O cholera, jasna mać.
Ja kocham życie, a życie kocha mnie.
Dobra, teraz tak. Czekaj, muszę zobaczyć, co ja tu mam w deku jeszcze. By się przydało to.
Lipa.
Wywalę tego durnia. Mam to. O, to jest już lepiej.
<laughs>
Dobra, zostawiam to.
To jest widzowy deck, który nie ma prawa działać. Patrz.
No widzę, sabat.
<laughs> Nie, leci to.
Leci.
<laughs>
Sabat. Ja pierdykam, no nie wierzę.
To nie ma takiego sensu.
No widzę właśnie, że coś... <laughs> Ja pierdzielę. Zniszczony zostałeś. 43.
To
Dobra, ja zagram teraz tak.
jest tak bez sensu deck, że to się w pale nie mieści.
Dobiorę to.
<laughs>
Wyrzucę to. Wiesz co, zagram to.
Przepraszam, ale ja nie mogę, widzowie.
Zagram to.
A co ty zagrałeś?
Manewr bojowy.
Co?
Manewr bojowy. No z Renfri polosowało mi.
A ty masz Renfri tu?
Bardzo fajny skill mam.
To jest tak durny deck ten mój.
Dobra, trochę powiem ci, mnie tak teraz zagmatwałeś mi sprawę, zerrorowałeś mnie.
Zerrorowałeś, bo nie wiesz, co się dzieje.
Tylko pytanie, czy ty wyciągniesz, nie? No bo to tak hop hop, żeś trochę wypstrykał w drugiej rundzie i teraz nie masz za dużo już no i zablokowałeś sobie miejsce. <laughs> Zablokował się.
Ten deck nie ma sensu zupełnie.
No to dlaczego zrobiłeś tak bez sensu, no?
Bo ja eksperymentuję z pokrzepieniem.
Rozumiem. No dobra, ogry są petarda, nie? Dobra, teraz ja zapraszam, drugi meczek. Ogry są mocarne.
To jest taki deck z czapy.
Znaczy teraz zmiany są takie w ograch. Poczekaj, bo proszę, że już tutaj tłumaczę, jak jeszcze ktoś nie zajarzy.
O, 60. Czekaj, daj mi chesta kupić. Zobaczymy.
No to kup. Ja opowiem o zmianach w ograch. Tam doszły właśnie te dwie karty, które widzieliście.
No.
Ta Iris plus te koteły z psami, które boostują jeszcze ogry całe w talii +1, nie? Wszystkie, które są. Także potem one wychodzą ciut większe i gram Renfri, chociaż tak nie przypada.
A ogry nie muszą być lojalne?
Nie. Tak, brakuje mi jeszcze tego, chociaż tu ten pługołamacz, czy jak on się tam nazywa, ta karta, której nie mam jeszcze w ogóle, ale nie wiem, czy ona jest tu konieczna. No można jeszcze poeksperymentować troszeczkę. Już mogę?
Tak.
Można jeszcze poeksperymentować, ale dostały buffa przez te właśnie zmiany, które pojawiły się w 11.8 patchu, nie? Tym, co teraz mamy. Także ogry są, wydaje mi się, teraz jeszcze mocniejsze nawet, nie? Troszeczkę.
Ja nie mogę z tego mojego deku, bo
To znaczy, wiesz co, twój deck jest bardzo mocny, tylko że nie, ma prawo wygrać, tylko że niestety byłeś zmuszony przeze mnie do zużycia silnika bardzo mocnego w drugiej turze i na trzecią miałeś już, no kulałeś, a ja znowu miałem jeszcze możliwości, bo ogry robią bardzo dużo punktów.
on nie ma prawa wygrać.
No i nie przewidziałeś też, że Sabat mi wyciągnie bardzo dużo punktów, nie?
Nie, nie przewidziałem, że Sabat jest bezużyteczny w tym deku. No ale ja od nikogo...
Nie jest bezużyteczny, nie, no jest dobry ten Sabat, no co ty gadasz.
Nie, nie nadaje się tu, moim zdaniem. No eksperymentuję, nie wiem co ma.
Dobra, to bym zostawił. To bym zostawił nawet, powiem szczerze. Tego bym nie chciał jednego. Kurde, to wyrzucę tak.
Ale Kościej to jest dobra karta tutaj chyba.
No nie mam ze startu za bardzo.
Mówisz?
No nie.
Ja też nie mam kart, ci powiem.
Nie mam dobrego startu niestety. Mam słaby start. Także myślę, że mogą być nawet 3 rundy tutaj.
Myślisz?
Myślę, że tak.
No nie przesadzaj.
No nie, naprawdę, powiem ci, że bardzo kiepsko tu widzę tą rundę, nie?
No ja nie mam nic, więc wiesz.
Aha, czyli mamy słaby start obydwoje. To może być ciekawe na 3 rundy bardzo rozgrywka.
Ty. Być może.
Dlatego, że ty będziesz miał silniki na drugą, trzecią, także... Ło! Tutaj widzę ładny rządek sobie zrobiłeś.
Ja chcę wygrać pierwszą turę. Bo ja chcę cię...
Dobra, ja zagram tak.
Ja nie mam opcji cisnąć do 3 na ogry. Po prostu nie mogę.
Ponieważ jest to bardzo głupie.
No, ogry bardzo dużo punktów robią, tylko że tutaj nie mam pasa na przykład, bo gram Renfri, nie?
Mhm.
No, będziesz robił punkciki. No teraz musiałbym zagrać. Kurde, trochę mi szkoda zużywać, to zagram tak.
O, to był łup, łup.
Zagramy tak.
Mister Łupek. No dobra, no.
No, to będziemy puszować, zobaczymy, chociaż to na dłuższą metę dla mnie puszowanie nie jest dobre, nie?
Jak nie młotem, to kowadłem.
Grając na pokrzepienie, to jest bardzo złe wręcz.
Mówisz?
No. No ale troszkę jeszcze pocisnę chwilę, dosłownie.
Ciśnij.
Zaczynałem, nie?
Mhm.
Niedobrze. Teraz pytanie, czy ja to w ogóle chcę grać? Nie. Nie chcę grać dalej.
Mhm.
Nie chcę grać dalej. Jak będziesz chciał zrobić, to zrobisz, ale ja dalej nie gram. No dużo ci nie brakuje, masz pokrzepienia bardzo dużo. Masz 4 ładunki, także może jedną kartą to kręcisz.
Będę mieć 5 punktów. 5 punktów. To będzie 34 plus 7, 41, 5 punktów.
Pamiętaj, że ogry to idą na 2-0, nie? Przeważnie. Tak jak jest moc w kartach, to cisną, to nie ma tam, że odpuszczają, nie?
Mhm.
Tutaj są pewne zmiany, na przykład pojawił się Ozrel tutaj w tym deku.
Niestety nie zrobię.
Na przykład nie mam wskrzeszenia, no bo gram Renfri, więc odpada przywołanie Jotuna na przykład, nie?
Mhm. No wiesz, ty masz kartę straty. Będziesz naprawdę cisnąć?
Nie mam karty straty, na równych skończyliśmy.
Masz kartę straty.
Znaczy ty masz Last Say'a i to tyle, nie?
No w sumie.
Tego też nie chcę. Kurde, no nie dobra.
Wyrzuciłem kartę, dropnęła mi inna karta, wyrzuciłem tamtą, dropnęło mi to samo, co wyrzuciłem przedtem. Ja pierdolę. Kocham Gwinta. Za jego sprawiedliwość. Dobra, no to ja się cisnę od razu.
No trudno.
Nie, nie chcę się poddać. Kurde, granie na malutkim ekraniku.
No niestety, no. Nie, cały czas zbieramy na komputer, także mile widziane na przykład subskrypcje.
No. Widzowie, no.
O, a powiem wam tak, o, tak kto będzie oglądał, to będzie oglądał. Jakby ktoś chciał nas wspierać, to temu, kto nas, znaczy to nie, że takie przekupstwo planujemy, nie?
Czyli przekupstwo, ale mówimy, że nie.
<laughs> Nie, ale na przykład z tego, co kojarzę, my żeśmy raz dostali tylko jakiegoś tam, nie donate'a, tylko co to było, wspieram to, czy nie, nie pamiętam.
<laughs> Nie, nie wiem.
Jakby ktoś chciał, to zapraszamy, a my się odwdzięczymy jakimś kluczykiem na Steama na przykład, nie?
No. No.
No, także spoko luzu.
Lodem ekipy. <laughs> Dobrze się bawię.
Co ja w ogóle mam? Aha, dobra, no gram dalej, nie?
Graj, graj.
Pokażę ci tak zwany Drago Ultimate.
To patrz teraz to, uważaj. O Jezus, nie tu.
Nie, nie zabijaj go. Nie.
Patrz teraz.
Daj mu turę.
Hydrz. Headshot.
No to sabatem przyzywamy, no co ja będę się gadał.
Przyzywaj, pamiętaj, że jeszcze jedna tura cię czeka, nie?
Zdajesz sobie sprawę, że w tym momencie wywaliłeś mi kartę, która była mi niezbędna do wygrania.
<laughs> A ja wiem, no, <laughs> się cieszę. Ja już chciałem w zeszłym meczu ją wcześniej wyrzucić, tylko nie mogłem, bo nie była najwyższą kartą jednostką na polu, nie?
Ja muszę zagrać tak.
O, Kościej leci na bogato.
Ja nie umiem grać pokrzepieniem, bo ja nie patrzę, jak oni grają. Ja gram moje własne.
Dobra, teraz tak.
A że wszyscy wiemy, jakie ja mam doświadczenie gwintem.
Powiem ci tak. Zagram tak.
Zero. O ty dziadzie. Będzie miał 20 punktów.
Zagram tak.
Renfree. Renfree.
No nie bardzo mam co zagrać.
Czy ty musisz?
No musiałem. No ja chcę to wygrać po prostu i tyle, nie?
Ranisz moje uczucia w tym momencie.
Cisnę do bólu, nie? Aż się pokicham po gaciach.
Mhm. Dobrze wiedzieć. Ja tego nie wygram. Ale widzowie, obiecuję. Pokupuję wszystkie karty. To ja mam jeden plan na pokrzepienie. Wywalę sabat.
Patrz, co robią teraz ogry. Ogry po prostu są mega potężne, nie? W tej chwili.
Mhm.
Oczywiście, no wiadomo, że jest kontra, nie? Na przykład kapeki są kontrą chyba na wszystko w tej chwili. Kurde, maszyny zbijają wszystko, czego byś nie wystawił, to zbijają do zera, nie? No ciekawe, czy tu wyrobisz, powiem ci.
Nie wiem.
Zaryzykuję, polecę po całości, nie?
Tak.
Zobaczymy. Tak, będę cisnął do końca, zobaczymy, czy dasz radę, nie?
Może wyrobię, może nie. Wiesz, jak to jest.
Kurde, te ogry to są mocne, nie? No to teraz naprawdę z Tomiris jeszcze takiego lekkiego boosta dostały. O, sabat jeszcze. O, to nie wiem, czy to dobry pomysł jest.
Jedyny.
Znaczy, no jedyny, masz rację, no. No.
Ty masz w ogóle 106 punktów, nie?
No ja jeszcze zrobię jeszcze dużo, nie?
No weź spasuj, bo ja nie... Wiesz, że nie mam karty, to po co, że...
16 jeszcze. No rzuciłem ostatnią, no co? No ja wiem, co ty tam masz. Wolę rzucić, no.
Nic. To mam dziadostwo.
No wiesz, jeszcze miałeś Idra, nie? Może Idr powinien wcześniej lecieć.
Ja wątpię, że Idry jest tu potrzebny.
A wiesz co, chyba powinien być, ale jak tym się gra, to ci nie pomogę, dlatego że strasznie jest dla mnie pokrzepienie takie, no nie, znaczy, no nie grałem nigdy, więc nie wiem tak do końca, nie?
Ja nawet nie chcę wiedzieć, jak się gra pokrzepieniem, bo ja... Niezrozumiałe. Ja chcę zrobić swoje pokrzepienie, będę dumny, jak będzie działać, ale na razie nie działa. Muszę to jakoś zmodyfikować.
Także wczoraj dostałem baty od wampirów na wiewiórki, a dzisiaj, kurczę, moje ogry, trole, moje ukochane, <laughs> bagienne.
No. Od moich kochanych. Pokonały deck, który jest bez sensu.
Pokonały pokrzepienie, także nie jest źle. Tam się zbalansowało. No i co? W następnych odcinkach zobaczymy, może pogramy jakieś friendly albo meczyki na drabince jakimś innym nowym deczkiem.
Ja już mam dość grania z tobą, friendly.
Nie, dlaczego? No jest fajnie, jest tak, wiesz, rozrywkowo, nie trzeba się denerwować, że ciągle kapeki, ciągle Wiedźmini tam trafiamy na laderze, wiesz, na luzie, nie?
Ale ty się denerwujesz, że ciągle gram tymi wampierzami.
Nie, dlaczego? No grasz czym grasz, no czym chcesz. Także na dzisiaj wam bardzo podziękujemy za udział w takim krótkim seansie w Pierniczu.
Mhm.
I co? Widzimy się w następnych odcinkach.
No, trzymajcie się i do zobaczenia.